Siema chłopaki, co robicie?
Siemano!
A elo! Gracie w coś później? A jest Piotrek?
Gramy, no kurwa, prosto.
Krypto Piotrek?
Jest.
No, wróciłem przed chwilą.
Siema. Fajnie, za chwilę będę.
Cześć.
Też za chwilę kończę.
Robię sobie posiłek.
Chyba że mogę tu posiedzieć z wami.
Możesz.
Dobra, no to spoko.
Możesz, no. Ale my zamulamy, no.
Ale to ja też to razem pozamulamy, panowie.
Ja sobie piję Tigerkę Hyper Banger.
No ja mam kolkę zero wygazowaną, ale muszę panowie pochwalić, jestem drugi w tabeli, za Lechem Poznań.
<laughs>
Brawo.
46 punktów ma Lech Poznań, ja mam 41. Ścigam ich.
No to mi się podoba.
No i mam właśnie przerwę na rundę wiosenną, będę chyba sparingi grał. Tyle chciałem powiedzieć. Ale nie będę przynudzał. Co tam u was słychać, jak minął dzionek?
A nudno. Nic ciekawego. Zadania robiłem.
Ja byłem u
Jakie zadanie?
Miałem na trening
lekarza.
Co ty pierdolisz?
jechać i studia i miałem na trening sobie jechać na piłeczkę i kurde za długo mi to zajęło.
I nie będzie sportu dzisiaj?
Nie dałem rady. Nie, chyba nie.
Ale będzie komputerek, kurwa!
Będzie e-sport.
Dobrze!
E-sport to też sport, nie?
Właśnie tak. A dostałeś coś na Mikołajki?
Nie, nic.
To bez kitu.
Ja dostałem parę skarpet, trójpak skarpet Nike'a białych.
Wow.
Sweter taki z świętym Mikołajem i koszulkę ze świętym Mikołajem w goglach, takim skate'em Mikołajem.
Ale Mikołaj dobry, co?
No. Ja wczoraj streama skończyłem, to właśnie patrzę, a pod nogami Mikołaj był. I nie skapłem się przez chyba 2 godziny, że miałem Mikołaja pod nogami.
Ja tylko rozdaję dzisiaj na Mikołajki, bo chyba będę nową grę testował.
Co?
Wczoraj kupiłem
Jaką?
Nowy content u Piotrka? Co?
Farming Simulator.
O kurwa, nieźle.
Czyli będę chyba zakładał własną farmę.
Nie.
A wiesz, że w tym Farming Simulator nie robię teraz beki? Ostatnio widziałem mistrzostwa, Championship normalnie, ale jak w LoLu, stary, chłopy rywalizowały ze sobą.
Możemy razem grać, jeśli byście chcieli.
Normalnie w tej grze,
Można mieć
Że co,
ale można online,
traktor.
kto więcej zbierze?
można razem, że ja robię coś tam owies, kurwa, ty pieczesz chleb, czy coś w tym stylu, nie?
Mhm. No właśnie, myślałem tak o tym.
No to słuchaj, jak przejdzie testy u ciebie, ja chętnie dołączę. Ostatnio widzę, że ciągnie nas do gier takich symulatorów.
Dobra.
Oznaka już bycia starym, nie?
<laughs> Nie stary,
30 lat i grasz w symulatory, kurwa.
Boomer.
to jest oznaka starej już przyszłości.
Boomerstwo.
Tak, albo dojrzałości umysłowej, że ty już planujesz, kurwa, twój umysł jest poza bieganiem ludkiem i strzelaniem.
Wiesz, o co chodzi?
Ty już planujesz, wiesz, wieloformatowe, kurwa, rzeczy.
Znaczy wiesz, to może być śmieszne, ale w przyszłości będą już takie symulatory jakby całego życia, nie?
No.
Że tak dokładnie będzie skopiowane nasze życie, że nie będzie trzeba już wychodzić z domu. Czyli właśnie będzie taki Farming Simulator z jakimś
Co ty gadasz?
Tak, to będzie tak, Kłaku, że wstajesz sobie rano i tak, kurwa, kim tu bym chciał być?
symulatorem. No różne symulatory.
Czy Parisem Platynowym, czy jakąś zajebistą dziwką? I będziesz sobie mógł wejść do takiego symulatora i przeżyć po prostu dzień z nią.
No.
I najlepsze będzie to, że ten dzień naprawdę się dzieje. Rozumiesz, że ona streamuje jakby swoje życie, streamuje swoje życie, ona ma chipa w głowie i wszystkie odczucia, jakie ona ma, wjeżdżają do ciebie, na emulator.
Ale to by było kurwa giga. To ja przeżywam.
A ty to potem streamujesz, że streamujesz, wiesz, to już będzie pojebane gówno.
No.
2K za 20, za 50 zł. Jakie mam rady na dziś?
Hol wjechał, ty.
Kłaku, jakie rady na dziś? Pyta widz.
<laughs> Jakie <laughs> mogę rady dać?
Dzięki, Maniek.
No kurwa, get money, live life.
O właśnie.
West Side, skurwysynu. Zachodnia strona, północne wybrzeże.
Ja.
Myśl pozytywnie, nie daj się sprowokować. Oglądaj ulubione seriale, słuchaj ulubionej muzyki.
Ulubionej muzyki.
Jasne. Nie przekraczaj budżetu płacowego. Problemy.
Wiesz co, kurczę, mi się wydaje, że od lutego masz okno transferowe, a jak ten Sousa wróci do formy, to możesz go wystawiać.
A, od lutego. Ej, patrz! Jestem gotów do podpisania nowego jednorocznego kontraktu. Dla mnie nowy kontrakt.
A poza tym, nie wiem, czy nie wygrałeś menedżera roku za rok 2020. Weź sobie wiadomości, jak chcesz zostać z Cracovią, to ta.
Podpisujemy nowy kontrakt? Rozpocznij negocjacje. Dobra, finalizuję. Tak, że Rudi otrzymał nagrodę, rzeczywiście.
Tak się...
Menadżer miesiąca Jose Rudi nawet nie widziałem.
To sezonu, czy miesiąca, czy roku?
Menadżer miesiąca, miesiąca.
To i tak w chuj ci reputację podniesie ogólnie, bo to są małe nagrody, które podnoszą reputację stopniowo twojego trenera, nie? Wlazłeś teraz w kontrakt.
Gwiazdę mu dam.
A, bo ty mówisz o Amersfoorcie, myślałem, że o kontrakt z Cracovią.
Dam mu gwiazdę, bo nią jest.
Nie składaj mu oferty, weź po prostu strzałeczką wstecz, poczekaj jeszcze trochę, aż dostaniesz hajs.
A nie ma... A, też, tak? Dobra. Dobra.
I wejdź w strategię klubu, bo ja nie wiem, czy ty składałeś coś do tego zarządu odnośnie hajsu?
Tak, składałem. Odrzucili.
Odrzucili.
Oczy, co tu jest? Zarządzaj. Fundusze na zakup piłkarza. Prośba do zarządu.
Nie składałeś prośby o hajs, bo by była rubryka prośba o finanse na budżet transferowy czy płacowy. Musiałeś nie złożyć tego.
Dobra, to złożyłem teraz. Ale muszę koniecznie to rozwiązać, ty. Nie mogę pójść dalej. Zgodził się, jest. Zrobiłem porozumienie. Amersfoort zostaje dogadany.
Ogólnie kontrakt bardzo przeceniony, moim zdaniem, ale może się zwróci, może się zwróci. Bo tak naprawdę dałeś mu tyle bonusów.
O kurwa, jest. Oferta zaakceptowana. Onijawu, ten Japończyk. Rozpocznij negocjacje, albo przekaż Stefan Majewskiemu. Przesunięty, co jest? Nie jest w stanie rozpocznij negocjacje, poczekajcie. Ważny zawodnik. Finalizuj obietnicę. Negocjuj kontrakt.
Rola, jaką mu zaproponujesz, będzie bardzo wpływowa, bo jak nie będziesz go wystawiał, a będzie miał ważnego zawodnika, to będzie zły, że go nie wystawiasz mimo obietnicy w przedkontraktowej.
Kurwa, nie pykło. Trudno. Straciłeś okazję grać na jednym z najlepszych klubie w Polsce. Negocjowałem bez kasy. Dobra, tak za chwilę ponegocjowałem, nic się nie stało przecież.
Ta, to nie jest wina tego, że on jest jakiś drogi, tylko po prostu brak finansów na ten moment.
Jak chcesz, możesz sprawdzić.
O, odrzucona prośba o rozmowę o kasę, więc nie da rady nawet gadki podjąć.
O, przejebane. A jaki powód?
Czy mają wyjebane? Düsseldorf teraz będzie rozpierdalany, panowie. I to jest poważna drużyna.
Sytuacja.
Klaus, Felix Klaus, Dawid Kownacki. Ojej, oj, Klaus. Klaus 1-0 dla Fortuny. To jest na razie sparring. Tutaj nas dojeżdżają, dociskają nas. Dobrze, Rivaldinho, Rivaldinho, Rivaldinho! Mamy to 1-1, odpowiadamy Fortunie Düsseldorf. Drużynie chyba z niemieckiej Bundesligi, jak się nie mylę. Albo z drugiej. Ale kiedyś grali w pierwszej, na pewno.
Druga, grali w pierwszej na bank.
Sprzedamy Niemczyckiego, jeszcze podtrzymamy go i miliona za niego weźmiemy. I kupimy, ma bramkarza mamy, kupimy sobie dwóch obrońców czy coś. Ale to dopiero później, w następnym sezonie.
I opierdolcie
Mamy w czym jeszcze rzeźbić, naprawdę mamy sporo rzeźbienia. Nie ma co sprzedawać i kupować.
kasetkę. Kasetkę musicie opierdolić jeszcze.
Rivaldinho, gol! 2-1! Właśnie tak! Brazylijczyk zdobywa bramkę. Świetnie, spalony? Kurwa, nieuznany. Jugas tutaj, no, stał piętą. O kurwa. Aj, bliziutko, Van Amersfoort. Drugie miejsce w tabeli. Na razie mamy okres sparingowy. Okres przygotowawczy, sprawdzamy, trenujemy. Następny mecz rezerwami będzie robiony. I rezerwy zaczną, a lepsi skończą. Chociaż teraz tak patrzę, no to tutaj naprawdę jest dobra rywalizacja. Świetna obrona. Wow, ale jednak przeszedł. Aj, dziura. Felix Klaus. Rivaldinho. Ale szybka odpowiedź, pierwsza akcja. Demir Statkowicz. I Rivaldinho strzela drugą bramkę. No to on potwierdzam, z Piszczkiem jest niesamowita rywalizacja. Może przejdziemy na atak dwoma napastnikami. Super wynik, ja jestem dumny, serio. What's poppin'? What's poppin'? Siema widzowie. Kurwa. Ja mam wrażenie, jakbym streamował przez miesiąc dzień w dzień. O, już kibice drą mordę, słyszycie to? Podjeżdżam właśnie pod stadion. Już krzyczą. Siema, siema. Cześć widzowie. Siemano. I spokojnie już, dajcie spokój. No dobra, już. Siemano. X Bronx, Łukasiewicz. Dobra, ciszy już, spokojnie, wyluzujcie. Siemanko, witam serdecznie. Grbonx, X, X-Walk. Paweł Motak, witam wszystkich po krótkiej przerwie. Szczerze, miałem nie odpalać. Ale ta gra to jest narkotyk. Ta gra to jest narkotyk. Seryjnie, widzowie. Jeszcze póki nie odpaliłem gierki, pomóżcie mi, weźcie mi komputer, weźcie mi tą grę. Jest źle. Non stop oglądam kanały sportowe, oglądam jakieś wykresy, kurwa. Już mam w głowie, że będę trenerem niedługo prawdziwym. W niedzielę na mecz jadę Krakowie, będę krzyczał, kurwa, z trybun, co mają robić chłopaki.
Pojebane gówno. Pojebane gówno. Ale uwielbiam to. Uwielbiam to, uwielbiam tą robotę. Siemano widzowie. Witam serdecznie. 6 grudnia. Prawie już 7 grudnia, bo już za 6 minut koniec tego dnia. Ze mną oczywiście mój asystent.
Microphone activated.
Jest oczywiście Wander Świn, kłaniam się nisko. I początek tego streama. Siema.
Siemaneczko, Paris, siema wszystkim.
Ja raz oglądałem sobie fajny na Łączy Nas Piłka taki materiał o Garbarni. 3 dni temu wrzucili o Garbarni, ciekawym historycznym klubie z Krakowa, który się mierzył teraz z Lechem Poznań w Pucharze, przegrali 4-0 i tam jest taki urywek, gdzie mam taką pamięć mięśniową, uruchomiła mi się, wyczaiłem trenera bramkarzy z Cracovii, który teraz pracuje w Lechu Poznań. Tak pomyślałem sobie, trener bramkarzy, kurde, że to ma wszystko sens, trener bramkarzy, pomocników i tak dalej. Taka, można powiedzieć, dygresja do w ogóle tego, do w ogóle football managera, że tak naprawdę sam trener, tak ci się wydaje, że to jest trener, a to ma cały sztab ludzi, nie? Że to wszystko jest ten kucharz, tu ten fizjoterapeuta i tak dalej.
To prawda, sztab jest w chuj istotny w tej grze i
Tak, i właśnie zauważyłem, że ten trener z Cracovii, pamiętam go, bo go często spotykałem właśnie tu w Krakowie na siłowniach i tak dalej. I nawet nie wiedziałem, że to jest trener bramkarzy, wiedziałem, że on tam działa w sztabie, a teraz jest, zobaczcie, trenerem bramkarzy w Lechu Poznań, czyli praktycznie, kto wie, czy nie przyszłym mistrzu Polski. Więc taka dygresja, nie wiem w sumie po co ja to mówię, ale kucharz bramkarzy? Kurwa, ja to mógłbym być nawet takim kucharzem bramkarzy. Jeśli moje żarcie, chociaż moje żarcie to już w ogóle jak to brzmi, moje żarcie. Filip i żarcie, jedzenie, nieważne. Ale jakby coś miało wpływ, coś mojego miałoby wpływ na działanie drużyny, czyli społeczności jakiejś, no to kurwa, zajebiście. Ogólnie pomyślałem sobie, co robić ciekawego. Bo wiadomo, menadżer sam w sobie może być nudny do oglądania. I co byśmy słuchali, no bo ten jazz to nas kurwa zabije niedługo. Bo ja że sam mam trochę już w kurwicę tym jazzie. I pomyślałem, żeby puszczać w ogóle jakiś kanał sportowy, czy jakieś wywiady z piłkarzami, czy właśnie jakiegoś Borasa w tle. I sobie byśmy sobie razem słuchali jakichś programów sportowych. I sprawdzimy to. Bo wydaje mi się, że to będzie spoko, jak w tle będzie leciał na przykład Kowal, cisnący po Legii Warszawa, a my sobie będziemy grać. Ale jak mówię, no to są na razie takie spekulacje, przetestujemy to nie dzisiaj.
jeżeli mógłbym, to ja również chciałbym podziękować za tam miłe słowa. Niektórzy mi wysyłali czy na platynow.pl, czy na Discordzie, czy na Facebooku, także dzięki.
O proszę.
Nie każdemu się podoba, nie każdy docenia to, co robię dla Parisa, że mu pomagam zapoznać się z grą.
No, zawsze będą kąsać.
Pamiętajcie, nie jestem pro graczem, który mógłby się tak sam z siebie nazwać.
Gamisio. Dobry wieczór, papito, powiesz, jaki masz fotel gamerski lub polecisz jakiś wygodny wysokich wyników i wygranej Ligi Mistrzów.
Robię co mogę, żeby papciowi pomóc, żeby zakumał tą bazę, zakumał tą grę, zajawa się podobała.
5 złotych.
Jasne, tu wiesz co? Widać, że nowy w internecie jesteś, nie musisz się tłumaczyć. Zawsze cię wyzywają od kurew i P-wordów Tak jak to zawsze mówię, ci co cię wyzywają i ci co cię chwalą, to tym i tym nie wiesz. Po prostu. Gamingowego. Nie polecam krzeseł gamingowych. To na pewno. Sztywniaki straszne. Ja używam Ergonomic Chair. Taka firma się nazywa Ergonomic Chair. To jest takie krzesło biurowe. To wiem.
Krok do przodu.
Krok do przodu. I teraz chcę być jakiś kolejny etap i chciałbym z tym sztabem, bo trochę tego nie kumam, nie? Bo wiesz, tak naprawdę randomowych chłopów dostałem, ja ich sobie oczywiście wybrałem z listy, który jest lepszy, który gorszy, ale co tu dalej robić? Co z tym sztabem? Więc kontynuuj. No i na przykład to już widzę, mój asystent jest kurwa chujowy. Mój asystent, ale nie ty, tylko asystent pierwszego składu Mateusz Farbaniec.
No to już wiesz. <laughs> Farbaniec. Pan Mateusz do wyjebania.
Na przykład, na przykład.
Zobacz, kiedy mu się kontrakt kończy. Jeżeli kończy mu się teraz w czerwcu
Kończy mu się w czerwcu, tylko że za rok.
i razem poszukamy
I to pod koniec sezonu mi się to jest taka sytuacja, nie? Że ja kończę pracę z jakimiś członkami, tak? Wyskakuje mi wiadomość w skrzynce.
w dowolnym momencie sezonu możesz to zrobić, ale no aktualnie Cracovia nie ma za dobrej sytuacji finansowej.
Dobra. Teraz transfery. Tu mam na przykład informację, że obrońca, ten Rodin nieszczęsny nasz, w końcu ktoś chce go wypożyczyć. Zobaczcie.
Rodina.
Tak. Do...
Nie lepiej go sprzedać?
Wartość transferu do wypożyczenia. Okej. Teraz tak. Jak to? Ja chciałem zobaczyć sobie tą...
Pensoni. Masz na Mikołaja.
O, dziękuję.
100 zł.
O kurwa, stuwa na Mikołaja od babci. Chowam, żeby mama nie zobaczyła. Taka pomięta od babuni. Dzięki, Pelsoniku, dziękuję ci. Chpsz. Teraz tak, chciałbym sobie zobaczyć na ten drugi skład Cracovii, nie? Bo mówili, żeby to na niego zobaczyć. Jak to było? W skład?
Centrum szkolenia na samym dole?
A, centrum szkolenia. Centrum szkolenia i tutaj sobie wybieram Cracovia 2. Okej, tu mam ten cały składzik, tak?
Tak, oni mogli się już rozwinąć dosyć znacznie.
O właśnie, patrz, umiejętności. U21, mega duży potencjał, ocena 9,25 Lewiński Marcin.
Posortuj sobie właśnie według OG, według umiejętności, ale jak chcesz iść jeszcze krok naprzód, to możesz przestać sugerować się gwiazdkami i sam oceniać dane atrybuty piłkarzy.
Słuchaj, popatrzyłem sobie, okej, popatrzyłem sobie trochę na sytuację w pierwszej drużynie prawdziwej Cracovii, czyli tej prawdziwej tutaj, co lata w prawdziwej ekstraklasie. I jest gracz Karol Knap, nie dość, że mi wyskoczył i ma dobrą sytuację. 9,25 ostatnia średnia ocena Karol Knap. Istnieje, co jest ciekawe, dribbling na wysokości i jest to taki typowy z prawą nogą, lewa noga przyzwoita, prawa noga bardzo mocna, mega potencjał, reputacja też spoko. I to jest wysunięty rozgrywający na środeczek.
Zobacz jaką ma wyjebaną determinację.
I ja myślałem go przesunąć go. Myślę, że to... Ja go przesunę chyba do pierwszej, co?
Myślę, że spoko rozwiązanie.
Teraz zespół.
Zmiennik za Amersfoorta, wiesz.
Tak. O, i poczekajcie, zrobicie przerwę. Kolejnym z Myszor, który też grał teraz w pierwszym składzie. I on istnieje. Też jest dobry potencjał, ale na razie niech tu gra.
Przepraszam, ale niestety muszę ci podziękować. Proponuję.
W pucharach nie grasz, z Pucharu Polski odpadłeś. Myślę, że...
Tak, więc spoko. Poza tym ten Knap, on będzie za Amersforta wbijał i ten Amersfoort może skakiwać naprzód. Rakoczy zostaje, wszyscy zostają. Dobra, poczyściliśmy trochę. Myślę, że jest spoko. Przygotowujemy się. Czyli dobra, mamy coś posprzedawane, mamy coś pogadane, mamy ten sztab, wiemy jak on działa. Ej, da radę za niego milion zrobić i Wilk wchodzi za niego.
Albo Hroso.
Nie, Hroso nie, Hroso zawiódł mnie. Ale naprawdę, my wyciągniemy za niego milion i zaczniemy kurwa kupować fajne rzeczy. Albo i więcej, bo to jest naprawdę dobry bramkarz. Jejciu. Jeszcze raz, Hanka. No obrona Kielc jest w tym momencie. 29 strzałów w Krakowie, 12 celnych. Ależ nieskuteczna drużyna. O kurwa, 3-2. Przegrywamy z Koroną Kielce. Sparingu. Wstyd mi za wasz występ, to za żenada. Tyle wam powiem, naprawdę. To było żenujące. Mamy dwa garnitury, jesteśmy wiceliderem. Ja rozumiem, że sparingi, że wy tam, wiesz, bawicie się, pijecie, bo jest styczeń, kurwa, lutym, imprezy. Ale no tu została odjebana kompromitacja. Drużyna niezadowolona z sytuacji klubu. Co jest? Rozmowa z zespołem. Dowiedziałem się, że zawodnicy nie są zadowoleni z pańskiego stylu pracy z zespołem. Chcieliby z panem porozmawiać. Co jest? Brakuje głębi?
Poczekaj, pomogę ci, żeby morale nie spierdoliły, jak chcesz. Chyba że chcesz po swojemu.
Na spokojnie, na spokojnie. Rozmowa. Co jest kurwa grane? Co jest, chłopaki? Podobno część z was ma do mnie jakiś problem. Środek obrony potrzebuje wzmocnień. Już wkrótce zacznę aktywnie działać na rynku transferowym. Bez obaw, chłopaki. To było bardzo produktywne spotkanie. Dobrze, że wszystko sobie wyjaśniliśmy. Widzę, że nie zdołam was wszystkich przekonać. Ale moim zdaniem są wszyscy. No, pogadaliśmy, tak? Będą transfery, tylko muszę zbierać kasę. Dlatego muszę któregoś z was sprzedać. Na policji, kurwa. But w krzesło. Koniec, wychodzę. Dobra, ta rozmowa dobrze wpłynęła. To jest Zagłębie Sosnowiec. Na wyjeździe. Losza i mamy bramkę, ładnie. Potem dzień odpoczynku i robimy tego Lecha. Robimy Lecha. Jeśli wygramy Lecha, gramy dalej. Jeśli przegramy, no to idę spać, przemyślę wszystko.
No, jeden typek ma... Herbu Manchester United nie ma, bo człowiek, który robił logopaki, bał się odpowiedzialności za prawa autorskie do herbu, z tego względu, że Manchester United robił wielkie problemy
Tak, ścigał wszystkich graczy.
moderom. Robił duże problemy moderom, nawet oficjalne pismo do tej strony FM Scout.
Dokładnie, dlatego widzicie, nie wolno kibicować Manchester United, bo to są łasy kurwy na pieniądze. Oferta transferowa, nie to Fiorentina, to proste, że dawać za niego milion, 1,7 miliona, 1,6 miliona. Zaproponuj.
Myślę, że nawet jak za milion go sprzedasz, to i tak będzie kwota.
1,2 miliona. Ty!
Ej, 1,2 mln. Co ty myślisz o tym?
Jak najbardziej. Masz wilka,
Mam wilka przecież, no.
a poza tym procent zysku z następnego transferu ustalili ci na 30%, więc jak Fiorentina go jeszcze gdzieś dalej sprzeda za 10 milionów, to ty 3 milionów dostaniesz, a poza tym masz jeszcze sparring.
Okej. Dobra. To co, akceptujemy.
Masz jeszcze sparring z Fiorentiną zapewniony.
Okej.
Więc przyciągnie w chuj kibiców na stadion ten mecz. Dodatkowa kasa z biletów.
Dobra, przyjmuję ofertę.
Pierdolę. Oby te transfery doszły przed Lechem.
Gotów do podpisania kontraktu. Opłata 1 300 000.
Tylko wtedy Hrosso nie sprzedawaj, żebyś miał rezerwowego bramkarza.
Jasne, akceptuję.
Jakbyś się obawiał o posadę na bramce, to mów, bo też mam listę bramkarzy przygotowaną. Lubisz Chorwatów, lubisz Słowaków, więc coś się znajdzie z tych krajów.
Zaakceptowany. Spotkanie pionu scoutingu.
No i zajebiście, wtedy masz około 60-70 tysięcy na pensję, gdzie średnia u ciebie to sądzę, że jest mniejsza niż 6 tysięcy, więc możesz tak naprawdę teraz całą jedenastkę już od podstaw budować po swojemu. Wszystkich możesz zacząć wypierdalać i budować sobie junior.
Tak?
No.
Jednym transferem to zrobiłem?
Po sezonie naprawdę możesz rzeźbić zajebiście, bo będzie Conference League, będziesz musiał zbudować sobie dwie jedenastki, może Liga Mistrzów.
No to świetnie, czyli mamy kasę, ale patrz, ja wchodzę w stan finansów, gdzie pisze, że on tyle szmalu? Tak, będzie, wejdzie.
On może się okazać...
Dobra, myślę, że to jest dobry skład. Lech Poznań, remis i zwycięstwo. Taki ma z nami bilans. Teraz chcę, żeby mieli porażkę. Uff, ale nerwy. Tutaj jakaś informacja, że niby Rakoczy, Van Amersfoort? Aj, blisko, blisko.
Zobacz, ile minut już Amaral ciśnie z kontuzją w Lechu.
Aj. No, w sumie dobrze tej zmiany nie zrobiliśmy, bo nie ucierpiał. Dobrze, naprawdę jest dobrze. Obrońcy.
Albo jeszcze bardziej pokmienić i Amersfoort na SP. No nie wiem, to już wiesz. Tu jest Lusiusz.
Rzeczywiście, Hanca zdenerwowany. Może go wrzucimy na bok.
Ogólnie nie jest zły mecz. Widać, że masz więcej szans na strzelenie goli niż oni.
Jesteśmy lepsi, no.
No zobacz na te XG, o którym ci już mówiłem kiedyś. Do środka na ofensywną pomoc jednego z zawodników, a przed chwilą grali na trzech środkowych. On co chwilę tam zmienia.
Alvarez, Alvarez. Piszczek, gol, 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 gol! Piszczek, asysta Alvareza. Świetne zmiany poczynione przez Jose Rudiniego. To jest kurwa to. A przed chwilą Piszczka skrytykowałem, teraz mogę go pochwalić. Ale Alvareza.
Nikt w ciebie nie wierzył. Nikt nie wierzył, a jednak.
W 88 minucie. W 88 minucie.
Cofnij się lepiej, zrób jakąś ostrożną, taka moja rada. I też, żeby nie dać ultradefensywy, bo wtedy cofniesz się jak autobus, oni nacisną i chuja z tego będzie.
Nie! Dobrze, bronimy. Ależ mecz w Krakowie.
Może jak ktoś z Krakowie obejrzy streama, to ci wyślę jakąś paczkę świąteczną.
Kto wie? Na razie to ja muszę to wygrać. Uff, 3 minuty.
Jakaś mafinka z logiem Cracovii.
Mamy to, zwycięstwo z Lechem Poznań. Jak to teraz wygląda? Oczywiście Pogoń 13 jest. Padli w jakiś wir porażek. Legia przegrała teraz, Radomiak zwycięża.
Ale chyba z Legią będziesz na wyjeździe grał, nie? Rewanż.
Tak, tak. Tam może być potknięcie, ale wydaje mi się, że Lech w tej rundzie też zacznie potknięcia zaliczać. Z Legii Warszawa, William Remy, Francuz, więc tutaj francuskie korzenie, debiutuje dzisiaj w Lechii, zobaczymy jak zagra. Szatnia.
Rady, jakieś wskazówki, które oni by mogli ci przekazać, ty byś se tam na jakimś streamku.
I poczytać przeczytał, jest zreferować na Discordzie.
Dokładnie.
No to pewnie na Discordzie powinna być zrobiona już dawno ta grupka tego Football Managera. Mamy bramkę, weryfikacja, chwila. Jasne, jasne. I ktoś to musiałby zweryfikować. Nie mamy bramki, nieuznana.
Wszystkim się mogę zająć.
To możemy dogadać tego Discorda.
Może...
Jak mówię, no to już pewnie jutro, pojutrze.
Dobra.
Zanim się zbierzemy. Znaczy, trzeba wygrać sezon. Niezaliczona brama, gramy na ostrożności, żeby odpocząć trochę. Dobrze, Jugas, no to jest, Jugas to jest gwiazda zespołu. Można tak powiedzieć. To jest jego mecz. O kurwa, bramka. Co? Samobójcza? Hanka jest! 1-1 wyrównanie. Hanka, Loszaj, Hanka, Van Amersfoort, Rivaldinho, Kubicki. Przejęcie, Ogorzały już przy futbolówce, rozciąga to Krakowa na lewą flankę. Loszaj z żółtą kartką musi uważać. Ogorzały, wrzutka w pole karne, Rivaldinho, mamy 2-1. Świetnie, świetnie. Ogorzały. Ogorzały może wywalczyć sobie miejsce w składzie i za uchę wywalić.
Ale bez kitu, tak se gadam z ludźmi z czatu i to tak wygląda, jakbyś ty wszystko wygrywał, a moim zdaniem to masz tutaj w chuj farta albo znalazłeś jakiś złoty środek na tą Cracovię, bo każdy sobie wbije, pomyśli, o kurwa, jak to jest, że papcio wszystko wygrywa, nie? Ale naprawdę, idzie ci zajebiście i albo znalazłeś ten złoty środek, albo masz farta.
Twardy albo złoty środek, no właśnie, bo to i to raz na zmianę, no. Bo mnie też to zdziwiło ten wygrany z Legią 6-1 mecz, ale tam zastosowałem taką dziwną taktykę, że przez środek wszystko graliśmy. A trzecia taktyka...
Ta i
O nie! I mamy 2-2.
Pizda.
No i właśnie. Wykrakaliśmy. Co? Ale byłoby. Koniec, niestety. 2-2, no zapowiadało się na zwycięstwo. Długo prowadziliśmy 2-1. Pomeczowa konferencja. Jugas w świetnej formie, to się zgadza. Pochwal występ. Kakabadze się kurwa obraził, jak przecież zagrał ostatnio w meczu i coś teraz pierdoli.
Nie dość, że samobuja zajebał, to jeszcze się kurwa obraża.
Tak, dokładnie. Może specjalnie, kurwa.
Jebany hipokryta.
Dziwne, nie?
Junior ogólnie, którego możesz sobie tam przeskautować do końca sezonu.
Gdzie Koński, no? X Xavier?
Xavier.
<coughs> Coś słyszałem. No, może. Pazdan. Ale mieliśmy już z nimi sytuację, mieliśmy z nimi mecz, to się musi powtórzyć. Lecimy. Tym razem wyjazdowy.
Bida przy piłce. Imas, faulik Jugasa. By nie było tam jakiejś żółtej kartki niepotrzebnej. O kurwa, bramka. Prikryl z rzutu wolnego. Ale bida, ale bida. No i robi się ciężko. 26 minuta, 2-0. Jugas chujowo zagrał, mega chujowo zagrał. O kurwa mać, no panowie, co wy odpierdalacie? Jugas do zmiany na pewno. Ten Michalak też sobie nie radzi, 6-3 ocena. No i Hrosso, ale słabizna, ale odwalają lipę, panowie. Oj, Bida nam zajebał hat-tricka. Dobra, koniec. Przegraliśmy 4-1. O kurwa mać, 5-1? Ja, ale wstyd, Horoso wypierdala. Hrosso.
Kurwa, <laughs> mówiliśmy o tym, że będzie 5-1, pamiętasz?
Dobra, tym miłym akcentem się żegnam powoli, widzowie. Kończę na dzisiaj. Dostaliśmy lekcję sromotną, jutro widzimy się później.